Witam z tej strony Apoll i witam was w kolejnym odcinku openingu. Dzisiaj opening jest inny, wyjątkowy, więc możecie zostawić łapkę w górę i wejść na linki z opisu i po tytule możecie się domyśleć, ale ogólnie, czy to jest JoJo? Nie, to nie jest JoJo. JoJo, jak muszę przyznać z ciężkim sercem, że ostatnio mam ciężko po prostu z nagrywaniem i montowaniem, bo mam dużo roboty, po prostu przeprowadzka, psiaka teraz biorę z dziewczyną, plus tego praca nadgodziny i wszystko. A, jeszcze kurs prawa jazdy. Za dużo na siebie ostatnio biorę, więc... I z gąsienicami na roślinach walczę, więc za dużo <laughs> na siebie biorę, ale nagram wam opening. JoJo nagrany jest. Tylko czeka, po prostu czeka na zmontowanie. To wam wrzucę wcześniej, dlatego że już tam spitoliłem, bo jest miesiąc po premierze, więc wrzucę to wam wcześniej. Jest to następny opening od Mangarden i powiem wam tak, że jestem w szoku, bo powiem, wziąłem tą paczkę i myślałem, że to będzie, wydaje mi się, że to jest cięższe od JoJo i ja jestem zachwycony po prostu, nie? I opowiem wam historię po openingu, albo podczas openingu, nie wiem jak to zrobię, więc ogólnie możecie pisać, jakie serie mam wznawiać i mają wyższy priorytet w komentarzach. Ja postaram się je wznowić, jeśli są. Ogólnie taki spoiler, nie? Dzisiaj za to, że mam trochę więcej czasu, mam w zamiarach nagrać Jestem inżynierem i powiecie, ale co to Wojtek za seria? A ja wam powiem, seria, gdzie wpadłem na pomysł tej serii, jak zostałem inżynierem, bo możecie nie wiedzieć, ale jestem inżynier Wojciech. Co nie? Nazwiska, pozdro dla kumatych, można się domyślić, jak wejdziecie na grupę. <laughs> Tak, takie chamskie zaproszenie na grupę. Na grupie informuję ostatnio tylko o odcinkach, ale kiedyś pojawiały się memy przez was robione i tak dalej, ale to już inny temat. I ogólnie powiecie, ale to co, będziesz biurko składał? Tak jak na nagraniu? Te biurko? Nie, tam mam jeden sezon z biurkiem, mam nagrany, mam nadzieję, że go w końcu zmontuję. Drugi sezon jest z tym oto stołem i ja pierdzielę. Jest to w sumie najkrótszy sezon. Trzeci sezon to jest sezon z szafką. Szafka jest za kamerą, wy jej nie widzicie, ja ją sprzedaję już nawet. Jest w częściach rozłożona, bo nie można było ją wnieść, po prostu przenieść przez aktualny korytarz. Dlatego ją też sprzedaję, nie chcę się z tym tarabanić. Tak, od razu przepraszam za to fanów, jestem inżynierem, będę mówił pewnie na odcinku jestem inżynierem o tym też, ale nie mogłem znaleźć. Ostatnio szukałem, żeby cyknąć zdjęcie, jak ona wygląda złożona, ale nie mogłem znaleźć tego wideo. Możliwe, że je znajdę, ale możliwe, że już je nie znajdę. Wiem mniej więcej, kiedy to składałem, mam okoliczne nagrania przed i po kamerę, ale nie mam po prostu, więc możliwe, że ten sezon się nie pojawi trzeci, a czwarty sezon będzie z następnym mebelkiem.
Więc zapraszam do obejrzenia, to jest seria, gdzie głupio składam i prawie się zabijam meblami. Polecam tą serię. Ale dobra, przyszliście tu dla openingu. Dzisiaj jest opening! Więc dzisiaj jest opening. I co jest w openingu? Zaraz się przekonacie. O! Puść! Halo, dzień dobry, to ja. Mamy tu paczkę. Paczka jest gabarytowo, wydaje mi się, że większa od JoJo, ale będziemy na pewno z JoJo to, co jest w środku, porównywać. Zaraz zobaczycie dlaczego. Z mangami nie ma sensu, oczywiście. A, w ogóle mam smutną wiadomość. Mam oczywiście masę openingów, które muszę wrzucić, ale postanowiłem, że chyba tylko te serie, które mam, zacznę je kupywać, bo po prostu mam za dużo bagaży przy przeprowadzce, to widziałem. Chyba że zacznę sprzedawać i kupywać, więc mniej na minus bym wyszedł na pewno. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment otwieramy tą paczuszkę i to będzie kolejna seria, nowa seria. Nie wiecie, co to za seria, znaczy wiecie, jak czytacie. I mam oczywiście kosę ze stali nierdzewnej, która zardzewiała, więc lecimy! Ale się jaram. Pierwszy raz takie kartony dostałem. Ja cię! I widać, co tutaj już jest! Aaaa! Folia bąbelkowa jak zwykle, ale jak mam być szczery, to dobra. To mi nie będzie potrzebne. Będzie potrzebne to. Jakie duże! Mam ciekawe, już widać pewnie, co to jest. Ale tak. Szup, szup. Ja cię! Jaka fajna folia, tak serio. To Dragon Ball. Ale pachnie księgarenką. Saga o młodym Goku. Zaraz powiem wam, czym się jaram. Tak się prezentuje okładka. Jaram się tym, że ta okładka jest ślizga, ale jest taka totalnie ślizga. Z tyłu, z przodu i tak dalej. Na napisach jest bardziej ślizga, przynajmniej tu z boku. Tutaj jest tylko na obrazku, na tle nie. I powiem tak, że jest fajna w dotyku. Pierwszy raz taką okładkę mam. JoJo jest pierwszą serią, którą mam z twardą okładką. I powiem tak, że nie żałuję. Jest taniutka, ale powiem, ciekawe, ile tu tomików jest, bo seria Dragon Ball ma chyba 40 tomików. Ta ma, zapowiadali, że chyba 30, więc jak mnie mam, jest półtorej tomika, ale z tego, co widziałem, to zwykłe tomiszcza są malutkie, malutkie, takie wiecie, chudziutkie, więc musieli, o kurde, gabarytowo powiększyć, ale tak, tak się prezentuje okładka, ja się jaram, dostałem jakieś gifty, dostałem paragon. Może paragonu nie chcę. Ej, żadnych giftów nie ma. Co jest grane? Ło, ale powiało. Ale ładnie, ładnie.
Saga jest odcinkowa. Dobra, w międzyczasie pewnie jak wy będziecie oglądać jakieś sceny, to ja trochę sobie pogadam, żebyście w tle mieli nie tylko jak to wygląda, ale też moją opinię. Ogólnie tak, odcinki prezentują się tak. Odcinek pierwszy, Bulma i Son Goku, odcinek drugi, Gdzie masz kulę? A nad morze, Żółwi, Pustelnik i Błoto Kinto, nadchodzi Ulong, Ulong kontra Goku, Jamsza i Pur, oto Jamsza, bój się, smocze kule są niebezpieczne, wielki skok zaplanowany, byczy Lucyfer z góry patelniowej, odwiedziny u żółwiego pustelnika, żółwi pustelnik i wachlarz z bananowca, Kameha, żółwiego pustelnika, odnalezienie Kiksingyoku, kuli siedmiu gwiazd, królicze uszy, pytania i odpowiedzi. Z okładki jestem zachwycony. Nie chodzi o samą twardość i limitowaną edycję, tylko chodzi o to, że no po prostu jest fajna, co nie? Sytuacja jest jeszcze taka, że papier jest lepszej jakości, jest taki nie ślizgi, jest matowy, ale nie jest taki typowo papierowy, jest fajny i wygląda na porządny, no co mam powiedzieć. Kolor, powiem tak, że wiele powie, że kolor niszczy mangę. Z tego co widziałem, zdania są podzielone. Ja ogólnie czytam też komiksy Marvela, zapraszam też na openingi. Sytuacja jest po prostu taka, że chcę zobaczyć, jak to wyglądałoby w kolorze i powiem wam historię życia, bo pierwszą anime, którą oglądałem, był właśnie Dragon Ball. U niektórych jest to Naruto, a u niektórych normalne anime. Ale ogólnie sytuacja jest taka, że ja leciał Dragon Ball, ja miałem 6-7 lat, on leciał na RTL 7 i potem go ściągnęli z anteny chyba jak miałem 7 albo 8 lat, nie pamiętam. RTL 7 też ściągnęli z anteny i dlatego chciałem już od dawna to kupić. Jeśli chodzi o hajs, to lepiej było zainwestować hajs w te mniejsze czarne tomiki, bo jakby nie patrzeć, one chyba kosztują, pierwsze tomy kosztują 10 albo 15 zł, coś takiego, więc tanie jak barszcz. W całość bym kupił pewnie w okolicach pewnie 500 zł, mi się wydaje. No, tu będzie mnie trochę drożej kosztować, bo cena detaliczna to jest 42 zł i za twardą oprawę i za miękką, więc cena jest ta sama. Jeśli chodzi o jakość, jestem zachwycony. Chciałem minimum jeden tomik kupić, ale będę kupywał normalnie, bo jednak Nic nie ma. Nic ogólnie nie zastąpi no, twardej oprawy. Ale powiem szczerze, że na razie jestem zachwycony. Jeśli chodzi o czytanie, no to ja już znam na pamięć, widziałem, że mniej więcej to samo jest co w animu, więc nic mnie raczej tu nie zaskoczy. Jeśli chodzi o animu, wydaje mi się, że tutaj jest no 10 do 20 odcinków. Nie jestem do końca pewien. Nie pamiętam dokładnie, jak to z odcinkami leciało, jak z Bleachem, bo oglądałem to po kilka razy, ale to jest jednak tasiemiec, więc wiecie, o co chodzi, nie da się całości ogarnąć rozumem. Ogólnie zdziwiło mnie to, jak jesteś, ja pewnie to nie pokazałem, ale ogólnie w animu było tylko scena, wydaje mi się, z siusiakami małych dzieci, ale sytuacja jest taka, że jest tutaj nagość. I można powiedzieć, że jest tutaj cycki Bulmy były. No i była ta zabawna scena, ale tam nic nie było widać oprócz nóg, więc... I ona się w ogóle nie połapała z tego, co widziałem na szybko. Nie pamiętam, jak było w animu, ale na razie jestem zachwycony z tego. Nie mogę na pewno w kolorze doczekać się innych walk. Chociaż oryginał pewnie możliwe, że był lepszy, nie wiem, na pewno był tańszy. Więc z tym ciepłe nadzieje mam, tak jak i z Bleachem, więc mam nadzieję, że uzbieram całą serię, że mi na to życie pozwoli. I się strasznie cieszę, że będę to kolekcjonował. Jest ogólnie ciekawy dodatek z tymi pytaniami na końcu do autora, więc na pewno drobne ciekawostki, pewnie w następnym odcinku o tym powiem. Wydaje się mocniejsza niż JoJo. Porównamy też zaraz pewnie z JoJo, jak to wielkością wygląda, bo ceną wygląda chyba podobnie. Bo ceną chyba mi się wydaje, że JoJo też coś koło 40 kosztowało. Możecie pisać, jakie wasze są wspomnienia z Dragon Ballem, albo czy kupiliście. Ja chętnie odpowiem na każdy komentarz, bo nie mam aż takiej wielkiej publiki, więc odpowiem na każdy komentarz. Jestem na razie zajarany tym, że to mam w ogóle. Jestem zachwycony i powiem tak, że na podobnym poziomie zachwycenia jestem co z Witchem. Bo Witch to jednak była bajka z mojego dzieciństwa, a tak, można tak powiedzieć. Więc to jest podobne wyważenie. Komiksy też, karteczki zbierałem, więc jestem na podobnym zajaraniu, bo tutaj zbierałem naklejki z rogalików czy Pikao, chyba bodajże one się nazywały. Ostatnio widziałem taki w sklepie, więc wróciło, ale są jakieś gormity teraz, nie? Ale zbierałem, jak znajdę albumy u rodziców i je przywiozę, to wam pokażę <laughs> nawet w jakimś openingu Dragon Balla. Zobaczymy, bo co do czego, no ja jestem ostro zajarany.
Nie mogę się na pewno pierwszego smoka doczekać i mam nadzieję, że akcja będzie dużo szybciej, ale no jednak wiecie co, tasiemce, jak tasiemce wychodzą, to tasiemce wydłużają coś filerami albo na przykład krzyczeniem Goku przez 30 odcinków, żeby właśnie manga trochę nadrobiła w przód, więc w mandze raczej akcja będzie się szybciej działa, 20 minut będzie 20 minut, a nie 30 odcinków. I nie będzie pewnie Goku krzyczał, że zabiłeś Krillana przez 3 odcinki. Chociaż ponoć wersja Kai weszła, która ponoć zamiast 300 ileś odcinków ma chyba o połowę mniej, gdzie już nie ma takiego krzyczonka i ponoć filerki są powycinane, ale filerów w Dragon Ballu nie było strasznie tak dużo, nie? W Bleachu było ogrom tych filerów, co nie? Ale była jakaś wstępna historia w Naruto to już nie mówię, ile filerów było, ale przez to, że Goku krzyczał przez 30 odcinków, to strasznie mało. Dowiedziałem się, że filerem był tak naprawdę jak Gohan podróżował i znalazł takiego robocika w ruinach, w pierwszych zetkach. Ale tak z ciekawości ogólnie wam powiem, jakiego wy Dragon Balla oglądaliście, jeśli go oglądaliście. Jeśli nie, no to polecam. Ja oglądałem oczywiście, nie wiedziałem, że to jest animu, tak samo jak Naruto nie wiedziałem, że to jest animu, póki nie zacząłem oglądać Shippudena, ale w Dragon Ballu naprawdę długo nie wiedziałem, że to animu, tym bardziej, że jak dzieciak ogląda bajki w telewizji, dla niego to są bajki, a nie animu, tak? Dopiero chyba przy Naruto Shippuden się uświadomiłem, że Dragon Ball też był animu, ale oglądałem lektor polski, dubbing francuski, a to było animu z Japonii. I ja tak oglądałem na RTL 7. Możliwe, że ja na przykład zaraziłem tym brata i ogólnie sytuacja jest taka, że on oglądał też po francusku, bo po prostu znalazłem tą samą wersję, którą ja oglądałem, żeby go zarazić. I powiem tak, że moim zdaniem po francusku Goku lepiej krzyczał niż po japońsku. Może to być mój sentyment z dzieciństwa, ale takie jest moje zdanie, bo w ogóle w japońskim podkładała typiarka. Nie wiem jak w japońskim, ale w japońskim, we francuskim, ale w francuskim brzmiało to jakoś dużo lepiej, nie? Nie dlatego, że nie lubię japońskiego, bo ja lubię animu i ciężko mi się ogląda francuskie rzeczy teraz, ale to, no to mówię, no przyzwyczajenie z dzieciństwa. Nie będziemy z tym konkurować. Tu macie mały spoiler, dowiecie się, jak wygląda Tom Jojo, w ogóle ten, który będzie opening całkiem niedługo na kanale. Tak wygląda okładka. Cenowo porównywanie 54, 42, czyli Jojo jest 12 zł i 60 groszy droższy. Jeśli chodzi o wymiary, to jest identyczny Względem wysokości i szerokości, chyba tak. Jest identyczny, co nie? Nawet widzicie, nic nie odstaje, więc jest, no jest identyczny, no co tutaj pitolić, nie? Widziałem porównywania wydania japońskiego z polskim i wydanie japońskie jest chyba mniejsze, jest takie mniej więcej, do tej wysokości i chyba tak trochę mniejsze. Układ strony jest ten sam, więc można powiedzieć, że zmieściło się tu tyle kontentu, co w wydaniu japońskim, chociaż jest większe, więc ono nie jest jakieś powiększone w porównaniu do japońskiego, tylko ma większy format, nie? Bo Polacy to ślepaki i widzicie po okularach i muszą czytać, wiecie, <laughs> muszą widzieć, a tak serio to żart, nie? Żeby nie było. Jeśli chodzi o szerokość, pewnie widzicie na ekranie, jak to odstaje. Z tego co widzę, to JoJo jest chyba ciut większe, ale tylko chyba o twardą okładkę, która pewnie jest wielkości ta sama. Jeśli chodzi o porównanie z pierwszym sezonem JoJo, to okładka tomik wydaje się tej samej wielkości, mimo różnicy cen. Więc jest to jak Phantom Blood wielkością, więc można powiedzieć, że no ja jestem zachwycony.
Następna, która będzie się nadawać na ścianę. Może jakiś pokój w takich książkach zrobię.
Bardziej, że JoJo twarda okładka jest chyba 10 czy tam ileś złotych droższa, więc ta różnica, że twarda oprawa kosztuje tyle co miękka, jest znacząca, bo tak jakby była tak samo droższa o tyle samo, to pewnie kosztowałaby tyle co JoJo. Nie wiem, czy oni na bank na tym zarabiają, bo inaczej by tego nie sprzedawali, ale ja jestem po prostu zajarany. Wygląda to całkiem fajnie. Ale dobra, nie będę się rozgadywał, bo mógłbym gadać dniami i nocami. Na pewno w full colorze chciałbym zobaczyć Bubu, ale znając życie dopiero jak skończę to zacznę kupywać Zetkę. Nie wiem, czy wyjdzie Zetka w full colorze, ale to chyba będzie, znając JPF, będzie wychodzić co 2 miesiące. Więc można powiedzieć, że jak jest 30 tomów, to macie 60 miesięcy. 60 podzielić przez 12, no to macie, no liczmy wydawanie na następne 5 lat. Czyli 5 lat wydawania, więc można powiedzieć, że w 26 mogę się dopiero spodziewać zakończenia openingów w nagrywaniu i kupienia Zetki.
Aha, fake strony.
I chyba w Zetce nie będę jednak czekał na full color, tylko polecę całą serią, żeby od razu przeczytać. Jeśli chodzi o 26, to będzie czekać mnie pewnie większy zakup też. Możliwe, że szybciej jak się przełamię, ale chcę kupić Great Teacher Onizuka. Polowałem na to, chciałem, żeby to była jedna z moich pierwszych mang po prostu, bo lubiłem tą animu, oglądałem ją na Hyperze. Tak, ja naprawdę jestem stary już. No może nie Aż tak stary, bo 28 lat mam, ale chodzi mi bardziej o to, że chciałem kupić Great Teacher Onizuka i nie było nigdzie na rynku. Ktoś tam przetłumaczył jakieś inne wydawnictwo od waneko, wyprzedali to, potem waneko to przetłumaczył, ale wyprzedali i zostało ogłoszone, już nawet jest pierwszy tom, ale nie będę go kupywał, bo waneko lepiej kupywać. Po pierwsze, jak kupuję prenumeratę, to płacę tyle, co cena detaliczna. Jak kupuję po prenumeracie, to nie dostaję zazwyczaj jakichś giftów w postaci pocztówek, ale za to dostaję o 2-3 zł tańszą cenę. Kupię pewnie po premierze na bank, ale chodzi bardziej o to, że co 5 oni układają pakiety i jest to tańsze, jak chodzi o mangi waneko. Przy 5 jest to różnica tam złotówki jeszcze, ale przy 10 ta różnica się pogłębia, coraz większa promocja, więc jak jest 24 tomy, czy tam 25, nie pamiętam, czekał na minimum 10 tomów. Nawet możliwe, że pokuszę się do 15 poczekać. Aż tak mnie nie pnie. Miejmy nadzieję, że będę miał już własne mieszkanie, żeby urządzić sobie jakiś pokój, a nie latać, wiecie, przeprowadzać się z tymi książkami, bo to jest naprawdę ciężka rzecz. Tyle książek posiadać, co ja je przeprowadzać. Ogólnie Great Teacher Onizuka mnie czeka w 26, bo pewnie też się skończy do chyba lipca, więc będę chciał kupić na pewno całą serię. 20, około 5 tomów. Powiem tak, że już mam dwa zakupy, nie? Ale to będę kupował co 2 miesiące, czy tam co 3, zobaczymy. Po odcinku pewnie się okaże. Ale dobra, nie, bo ja się rozgaduję już na temat innej mangi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście wejść na linki z opisu. Ale dobra, nie będę przedłużał. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do widzenia. Nie, do widzenia. No, zajarany wciul jestem.